Witam serdecznie osoby urodzone pod znakiem Strzelca w czytaniu horoskopu z kart na miesiąc czerwiec 2020. Od razu na samym początku powiem, że czerwiec będzie miesiącem takim troszeczkę ciężkim dla wszystkich. Dużo może być niedomówień, czasami złe samopoczucie i dlatego proponuję, żeby wykonać sobie medytację fioletowego płomienia, ewentualnie oczyszczanie fioletowym płomieniem. My tutaj też mamy fioletowy ametyst, czaroit we fiolecie i świeczka we fiolecie. Aura miesiąca dla Strzelca. Macie tutaj kartę, która się nazywa Jezioro bez ruch, czyli jezioro bez ruchu. Oznacza to, że wasz miesiąc czerwiec prozaicznie będzie miesiącem bez ruchu, nic się w nim nie będzie działo takiego, nie będzie jakichś większych zmian, niby spokój, tylko że tafla wody może i bez ruchu jest, ale pod wodą toczy się życie, czyli jakieś drobne rzeczy jednak będą miały wpływ na nasze życie, niedostrzegalne po pierwszym spojrzeniu, niedostrzegalne tak od razu, działające z ukrycia, ale będą miały wpływ. Takie mini, mini rzeczy, których nie czujemy, ale gdy się zgromadzą, nagle następuje tąpnięcie, czyli wielka fala na spokojnym jeziorze. I co będzie zaprzątało wasze myśli? Pamiętajcie, że to jest czytanie ogólne. Generalnie zaprzątać będą sprawy wasze zdrowotne. Coś nagle może wyjść takiego ukrytego, coś, co do tej pory było skrywanego, da o sobie znać. Czyli mogą to być jakieś bóle nagle wyskoczyć, które Wam do tej pory może gdzieś tam tylko coś lekko pobolowało, a teraz właśnie ruszy z kopyta. I to jest właśnie to, czyli coś wcześniej lekko kuło, a teraz nagle ból się może wzmóc. O tym będziecie myśleć, możecie być trochę przestraszeni na temat swojego zdrowia. Wasze myśli dla niektórych mogą dotyczyć diety, że pora przejść na dietę, czyli mamy tu książkę, udać się może do dietetyka, bądź samemu sporządzić jakąś dobrą dietę. Dla niektórych jeszcze może to się wiązać z pójściem do lekarza, psychologa, psychiatry, ponieważ jest nam w tej chwili ciężko i to będzie Wam chodziło po głowie. Nad czym trzeba popracować, a więc nad swoim samopoczuciem, nad miłością do siebie.
Nad własnym szczęściem można się przeistoczyć. Mamy tutaj kartę liska. Lisek mówi o tym, żeby coś u siebie zmienić, czyli można na przykład zmienić fryzurę, makijaż. W przypadku mężczyzn można pójść na dietę, cokolwiek. I będziecie chcieli coś zdziałać, żeby poprawić swoje własne samopoczucie i żeby coś się ruszyło w końcu w kierunku uczuć. Zrobić ten krok, nad tym trzeba będzie solidnie popracować. Co się takiego może zadziać? Ano macie kartę drogi i koniczyna. Nagle pojawi się coś takiego, gdzie trzeba będzie dokonać wyboru ruchu. Może to się wiązać z uczuciami. I u niektórych to będzie, że na poprawę, a u niektórych na pogorszenie spraw związanych z uczuciami, z własnym samopoczuciem, dążenie do tego, żeby spełnić się uczuciowo, żeby spełnić się w sobie, tak? Tak w swej duszy, żeby to w tym serduszku grało. Teraz przejdziemy do indywidualnego bardziej czytania, ale dalej to jest ogólne, tak? Każdy z nas jest jakąś tam numerologiczną liczbę. Jak swoją liczbę policzyć, jest opisane pod spodem, pod filmem, więc sobie możecie przeliczyć i będziecie wiedzieć, jaką jesteście liczbą. Ale pamiętajcie, dotyczy to liczb, cyfr osób urodzonych pod znakiem Strzelca. I tak, dla jedynek strzelców. Dla jedynek strzelców wyszła nam karta Król Mieczy, która mówi o tym, że najwyższa pora jest zadziałać coś u siebie w swoim życiu, że trzeba uzdrowić siebie, uzdrowić swoje podejście do życia, zacząć jakieś działania. No ale że macie tą kartę, która mówi o bezruchu, więc trzeba to zrobić najpierw drobnymi, malutkimi kroczkami. Coś pomalutku zmieniać, pomału, po to, by w końcu wstać z tego fotela i ruszyć do przodu. Zdrowotnie bóle kręgosłupa, problemy z chodzeniem, tak? No i troszeczkę takie minimalne stany, jeszcze może nie depresyjne, ale takie lekko podłamujące. Finansowo raczej w porządku, aczkolwiek trzeba będzie troszeczkę wydać na leki. Jeżeli chodzi o uczucia, już patrzymy na Wasze uczucia. Karty były wcześniej już przetasowane, ja teraz tylko raz przetasuję i będę sobie wyciągać później. I jeżeli chodzi o Wasze uczucia, macie tutaj poczucie własnej wartości, czyli właśnie teraz zaczniecie dostrzegać własną wartość i to, że sami możecie też coś wnosić w cudze życie i To, że ruszycie w końcu do przodu. Dwójki. Dwójki mają tutaj chyba najsilniejszą kartę w całym układzie. Macie kartę mocy, która mówi o tym, że właściwie nie ma dla Was rzeczy niemożliwych, aczkolwiek czego się nie chwycicie, to sobie raczej z tym poradzicie. I ten bezruch będzie Was troszeczkę drażnił i coś będziecie musieli robić, ale małymi kroczkami. Wy lubicie to robić od razu z rozmachem, pomyślicie i działacie, a tutaj trzeba będzie tutaj jednak tak pomału, po troszeczku. Na coś trzeba będzie poczekać, czyli jakiś towar zamówicie, może przedłużyć się do niego dojście, gdzieś stanie, zablokuje się paczka, czy umówicie się z kimś, nie wiem, na randkę, na spotkanie w sprawie biznesu, no to od Was nie będzie zależało, albo urzędy nie będą tak pracować, albo to ktoś nie będzie co wiedział, co zrobić, a tu trzeba będzie poczekać na swoją kolejkę. Niemniej jednak uda Wam się to jakby wydreptać. Jeżeli chodzi o zdrowie, tutaj raczej wszystko w porządku, jedynie co może być nie tak, to karty radzę ograniczyć troszeczkę mięso. W Waszym przypadku akurat, tak? Ograniczyć mięso. Finansowo, jak już mówiłam, w porządku, uczuciowo postawa obronna, raczej nie będziecie wierzyć w deklarację uczuć. Nowo poznane osoby, nie do końca im będziecie wierzyć. Nieraz żeście się przejechali i na taką osobę będziecie patrzeć z dystansu. Trójki. Trójki macie kartę gwiazd. Gwiazda mówi o tym, że trochę może dziać się uczuciowo. Niemniej jednak gwiazdy, no to jest tak bardzo rzeczy odległe, więc możecie mieć skłonność do przesadzania w stronę kierunku dobra. Macie bezruch, macie wodę, macie tu też wodę i w tym wypadku chodzi o to, że może nastąpić u Was zbyt idealizowanie różnych rzeczy. Jeżeli nie planujecie ciąży bądź poczęcia dziecka, to proszę uważać, a jeżeli chcecie, to jest to teraz dobry czas. Uwaga na zatrzymanie wody w organizmie. To może Wam grozić, możecie puchnąć. No i na sprawy związane z układami rozrodczymi zarówno u kobiet, jak i mężczyzn. Finansowo raczej wszystko w porządku. Jeżeli chodzi o uczucia, macie karta przyjmowanie. Ktoś Was będzie obdarzał uczuciem, będzie chciał Was rozpieszczać i tylko od Was zależy, czy wyjdziecie z tego słodkiego lenistwa i ruszycie na podbój miłosny, poznanie tej drugiej połówki, czy na schadzkę jakąś, czy raczej się skupicie tylko na rozmowach. Czwórki. Czwórki mają kartę, którą się nazywa potocznie, że coś przeszkadza w spaniu, koszmary, sen nie taki. Czyli zobaczcie, jesteście przygniatani, każdy coś od Was chce, a Wy jesteście zmęczeni i w obecnej chwili macie dosyć, tak? W obecnej chwili macie dosyć, nie wiem, żona czegoś chce, szwagierka czegoś chce, rodzina czegoś chce i wszystko musicie załatwić wy. A wy jesteście zmęczeni i chcielibyście odpocząć, chcielibyście chwilę ciszy i spokoju. Tak to będzie wyglądać, mniej więcej. Jeżeli chodzi o zdrowie, no to tutaj właśnie raczej stan psychiczny, zmęczenie psychiczne, bardziej takie wypranie. Finansowo też trzeba będzie przeliczać finanse, żeby na wszystko starczyło. Uczuciowo macie komunikacja, czyli nie bierz wszystkiego na siebie, tylko usiądź, porozmawiaj z tą swoją drugą połową i dojdźcie do jakiegoś wspólnego konsensusu, a się uda. Powiedzcie, jak się czujecie. Nie tylko mówcie, daj spokój, zrób coś, tylko usiądźcie i porozmawiajcie i może Wam się uda osiągnąć ten spokój, którego pragniecie. Piątki. Piątki, jeżeli chodzi o piąteczki, to u Was będzie troszeczkę problemów natury duchowej. Wy będziecie zmęczone, może Was dopadać taka senność, czyli wstaję, idę do pracy, wracam, coś zjem i kładę się spać, nic mi się nie chce, jestem taki trochę leniwy, ale jednocześnie będziecie tacy troszeczkę źli na cały świat. Wszystko Wam będzie przeszkadzało. Jeżeli chodzi o finanse, tu raczej spokojnie, aczkolwiek z kogoś trzeba będzie coś wyrywać, ktoś będzie Wam coś winny albo urząd nie na czas coś Wam prześle i tutaj trzeba będzie to troszeczkę zawalczyć. Jeżeli chodzi o zdrowie, to ból głowy, bezsenność, tak? Zmęczenie, czyli jestem senny, chcę położyć się spać, ale budzę się zaraz za godzinę i dalej zasnąć nie mogę. Coś w tym stylu, tak? Mogą wystąpić migrenowe bóle głowy.
Jeżeli chodzi o uczucia, macie właściwy czas, to jest ten moment, żeby zadziałać, czyli jeżeli działo się źle, to pogodzić się, jeżeli dobrze, no to jeszcze gdzieś razem może wyskoczyć, może na takie jezioro właśnie, a jeżeli kogoś chcecie poznać, to właśnie jest teraz właściwy moment. Szóstki. Jeżeli chodzi o szósteczki, Wam raczej nie będzie na niczym zbywało, bardziej taki, bo tu macie królową buław, czyli takie bardziej działanie, zbieranie plonów, czyli w pracy też coś może fajnego się zadziać, finansowo też. Jeżeli chodzi o zdrowie, no to w tym wypadku tutaj uwaga na przejadanie się, bóle brzucha mogą wystąpić i też gorączka, tak? Uważajcie. No i jeżeli chodzi o uczucia, macie oschłość, ponieważ Wy się bardziej skupicie na działaniu w tym miesiącu, na zdobywaniu jakichś wiadomości, które będą szły troszeczkę po grudzie, to wasze uczucie będzie takie trochę oschłe, bo ktoś do czegoś będzie od was chciał, a wy powiecie, dobra, nie teraz, bo teraz muszę zrobić to i to i tamto, pogadamy o tym za chwilę, a właściwie czego ty chcesz, o co się czepiasz, tak? No mniej więcej. Jeżeli chodzi o siódemki, no u was to będzie takie troszeczkę zmęczenie materiału. Właśnie to wy będziecie chcieli najbardziej odpocząć sobie takiej ciszy, spokoju, stagnacji, ale wam może dokuczać właśnie zdrówko troszeczkę i w waszym przypadku taka trochę depresja jakby. Osoby troszeczkę starsze będą się bały, że tak powiem, ściągnąć te maseczki i ruszyć bez nich na życie. Będą się bały, że ludzie ich pozarażają i tu może być ten problem właśnie tego typu. I każdy katar, a przecież on może być tylko alergiczny, będziecie chcieli zaraz sprawdzać u lekarza czy robić testy. Będziecie jakby bali się odrobiny choroby. W waszym przypadku mogą być właśnie bóle głowy, bóle pleców przede wszystkim mogą nastąpić i takie w ogóle ogólne zmęczenie materiału. Finansowo raczej wydacie troszeczkę na podreperowanie zdrowia, może na jakieś suplementy. Uczuciowo macie kartę orgazm i tutaj nie będzie problemów, jeżeli chodzi o uczucia, ponieważ wszystko będzie jak należy.
Ósemki. Ósemki mają kartę umiarkowania, czyli jak było, tak i będzie. Raczej jeżeli było źle, no to już się trochę to ustabilizuje. Jeżeli było super, hiper, to troszeczkę spadną bloty. Umiarkowanie mówi o tym, że to tak będzie sobie troszeczkę tak, troszeczkę tak, taka czasami huśtawka nastrojów. Sprawy, które będziecie chcieli załatwiać, czasami mogą iść lekko po grudzie, ale za moment się wyprostują. Jeżeli chodzi o uczucia, no to jeżeli chodzi o finanse, to tych pieniążków będzie tyle, ile potrzeba. Zawsze się znajdą na to, co akurat będzie potrzebne. Jeżeli chodzi o zdrowie, no to uwaga na płyny w organizmie, tak? Możecie mieć zatrzymanie płynów, też problemy z oddawaniem moczu i jakieś może być zapalenie. Jeżeli chodzi o uczucia, macie zgubę. Zgubicie gdzieś swoje serduszko, wy komuś je oddacie, ale ten ktoś nie będzie chciał tego waszego serduszka i waszych uczuć. Jeszcze nie teraz, jeszcze nie ten czas. Tym bardziej, że macie tu zastój, tak? Więc spokój, nic się nie dzieje. To jeszcze nie teraz. Dziewiątki. Dziewiątki będą doszukiwały się jakichś ukrytych działań wśród innych osób. Być może ktoś im się z czegoś zwierzy i nie będą wiedzieć, jak postąpić, czy puścić gdzieś to coś dalej. Być może coś zauważą, że się dzieje nie tak u znajomych, bliskich, ale nie będą wiedzieli, co z tym fantem zrobić. Zachowają sekret dla siebie, będzie im z tym troszeczkę ciężko. Jeżeli chodzi o zdrowie, raczej tutaj jest wszystko w porządku. Jedynie co może być, to taki smutek. Finansowo w porządku, tutaj raczej się nie musicie niczego obawiać. Jeżeli ktoś szuka pracy, może ją znaleźć, ale jako pomocnik taki. Pomocnik, czy to przy szpitalu, czy to przy jakimś domu opieki, czy też pomoc, nie wiem, w rozładunku towaru. Taki pomocnik to może sobie znaleźć. Jeżeli chodzi o wasze uczucia, macie błędne decyzje, czyli nie tak coś możecie zinterpretować i to potem się może troszeczkę odbić na was. Czyli raczej na początku jeszcze spokój, ale potem takie małe przytyczki mogą być, że żeście nie tak coś zrozumieli. Karta wyroczni. Karta wyroczni, wyciągnęły się Wam dwie karty i tu macie tak. Nie martw się o to, kto kocha Ciebie. Koncentruj się na tych, których Ty kochasz. Czyli nie martw się tym, czy jest ktoś, kto Ciebie pokocha, czy Czy ta druga połowa coś do ciebie czuje, czy trafisz na kogoś, czy nie. To nie to. Ważne jest to, kogo ty kochasz i co dajesz od siebie. Druga karta, czasami uśmiech lub miłe słowo może być silniejsze od każdego leku. Uśmiechaj się, żartuj, uśmiechaj się do mijanych ludzi, zobaczysz, ile dajesz im nadziei, a dzięki temu i ty sam poczujesz się lepiej. Anioł. Anioł, jakiego żeście otrzymali, jest to anioł nadziei. Anioł mówi o tym, byście się nie zamartwiali tym bezruchem, który w tej chwili u was jest, ponieważ daje wam nadzieję na to, że będzie poprawa. Musi być chwilowa stagnacja, chwilowy spokój, bo to jest tak zwana cisza przed burzą i niedługo coś u was się zadzieje. Może już pod koniec czerwca, a może na początku lipca. Osoby, jakie są dla was wrogie. No takie słowo troszeczkę złowrogie, czyli takie może nie do końca życzliwe, albo u których nie szukać porady, to bliźniaki. Szczególnie porady finansowej, związanej z finansami, nie szukamy u bliźniaków. Bliźniaki będą miały odmienne całkiem zdanie, mogą Was źle pokierować. I znaki przychylne to drugi strzelec. Drugi strzelec, szczególnie przydatny w rozmowach, czyli jeżeli coś nie tak się dzieje, źle porozmawiaj z drugim strzelcem. Albo ty będziesz jemu podporą, albo on tobie, szczególnie jeżeli jest gdzieś daleko. I nowa rzecz dla tych, którzy zajmują się jakąś ezoteryką, niekoniecznie bardzo wytrawnie, może tylko po prostu tak z pasji, z ciekawości, taka podpowiedź od ezoteryczna, czyli wyszła Wam karta mów szczerze. Czyli jeżeli na przykład coś wróżysz, a nie do końca wiesz, co powiedzieć, to zamilcz. Powiedz, karty nie chcą powiedzieć. Albo jeżeli widzisz, że coś nie tak się dzieje przy wróżeniu, to powiedz, nie taj tego, mów szczerze, tak? Jeżeli na przykład robisz jakieś, widzisz, że ktoś ma jakieś podczepy, to też powiedz tej osobie szczerze, że coś takiego widzisz, że jest możliwe, tak? Jeżeli potrafisz coś ściągnąć, zaoferuj swoją pomoc, niekoniecznie za zapłatę. Mów szczerze. Nie udawaj, że coś potrafisz, bo to się na tobie odbije i jednocześnie ta karta również mówi o zablokowanej czakrze gardła. Może nie do końca zablokowanej, ale zabrudzonej czakrze gardła i tą czakrę trzeba przeczyścić. Dziękuję ślicznie i do usłyszenia przy następnym filmie.